Aneta Pierścińska, zapraszam na czwartkowe wydanie Kuriera Ostrowieckiego.
Burza na walnych zebraniach członków Spółdzielni Mieszkaniowej Krzemionki.
Ja uważam, że powinny dziać się na początku najważniejsze rzeczy.
Zarząd M P K odwołany.
Podjąłem decyzję o tym, że z funkcji prezesa odwołana została pani prezes.
Randy Brecker i Włodek Pawlik zagrali dla ostrowczan.
We wrześniu będzie premiera koncertowa a tego, tej muzyki, którą właśnie zaczynam pisać.
We wtorek odbyła się druga część walnego zgromadzenia członków Spółdzielni Mieszkaniowej Krzemionki. Podobnie jak w poniedziałek, dyskusja miejscami przybierała bardzo burzliwy przebieg.
Druga część obrad rozpoczęła się od pytania dotyczącego ważności obrad. W opinii radcy prawnego odbywają się one zgodnie z planem.
W tym zakresie musimy się odwołać do artykułu pięćdziesiąt sześć paragraf jeden Prawa spółdzielczego, który dopuszcza w razie konieczności oddelegowanie członka Rady Nadzorczej do czasowego pełnienia funkcji członka zarządu. Tak jest w przypadku e, zastępcy prezesa, obecnego tutaj pana Kaczmarka. I w tym zakresie e, należy również zwrócić uwagę, e, że w okresie, kiedy pełni on funkcję członka zarządu, jego członkostwo w Radzie Nadzorczej jest zawieszone, a zatem należy uznać za dopuszczalny ten sposób sprawowania przez niego funkcji. Uchwała określa, że powierzenie mu tych obowiązków jest na czas określony, na czas do powołania nowych władz, a czynności zmierzające z powołaniem członków zarządu, z przeprowadzaniem konkursów w tym zakresie są aktualnie prowadzone w spółdzielni. Stąd jeśli chodzi o sposób zwołania dzisiejszego walnego zgromadzenia, należy uznać, że jest on właściwy i zgodny z obowiązującymi przepisami.
Przed realizacją porządku obrad doszło do dyskusji nad kolejnością ich realizacji.
Ja uważam, że powinny dziać się na początku najważniejsze rzeczy, a dopiero później jakieś rozpatrzenie zmian statutowych czy innych, prawda? Dlatego bym proponował w punkcie czwartym, punkt dziewiąty, a mianowicie przedstawienie sprawozdania Rady Nadzorczej z działalności za okres od października do grudnia dwa tysiące czternastego roku. W punkcie piątym, punkt ósmy, przedstawienie sprawozdania zarządu za dwa tysiące czternasty rok oraz podjęcie uchwał i tak dalej. W punkcie szóstym, Punkt dwunasty, czyli dyskusja, bo wiadomo, nad sprawozdaniami trzeba dyskutować. Wtedy mamy pewną ocenę działalności. W punkcie siódmym, punkt dziesiąty, przeprowadzenie tajnego głosowania. Są to najważniejsze rzeczy, proszę Państwa, które interesują mieszkańców. Ja nie mówię, że tamte nie są ważne. Są na pewno. Tylko po prostu chodzi mi o kworum, żeby jak najwięcej miało możliwość spółdzielców wypowiedzenia się na, na temat spraw spółdzielni. Bardzo bym prosił o zajęcie stanowiska w mojej sprawie. Dziękuję bardzo.
Mieszkańcy przybyli na zebranie przesunęli punkty dotyczące sprawozdania z działalności Rady Nadzorczej i Zarządu za rok dwa tysiące czternasty. Pełniący obowiązki przewodniczącego Rady Nadzorczej Witold Orłowski przedstawił sprawozdanie za rok dwa tysiące czternasty. W jego opinii Rada dokładała staranności w swojej pracy i zawsze miała na celu dobro mieszkańców.
W okresie sprawozdawczym, czyli od października do końca grudnia dwa tysiące czternastego roku, Rada Nadzorcza odbyła osiem posiedzeń, w tym dwa pełniąc funkcji komisji konkursowej. W ciągu tego okresu Rada podjęła osiemnaście uchwał. Frekwencja na posiedzeniach Rady Nadzorczej za okres od października do grudnia dwa tysiące czternastego roku wynosiła dziewięćdziesiąt cztery procent. Wysokość diet dla członków Rady nie uległa zmianie i zgodnie z obowiązującym statutem wynosiła dla przewodniczącego, dla przewodniczącego Rady Nadzorczej sześćdziesiąt procent minimalnego wynagrodzenia, dla zastępcy przewodniczącego i sekretarza pięćdziesiąt pięć procent minimalnego wynagrodzenia, dla pozostałych członków Rady Nadzorczej pięćdziesiąt procent minimalnego wynagrodzenia. Informujemy, że pomimo przyjętego przez walne zgromadzenie we wrześniu ubiegłego roku uchwały w sprawie wprowadzenia zmian do statutu polegającej na obniżeniu członkom Rady Nadzorczej wysokości diet, nie uległy one zmniejszeniu. Powodem tego było unieważnienie przez Sąd Okręgowy w Kielcach wniosku o wprowadzenie zmian do statutu z uwagi na niespełnienie warunku okresowego w artykule ósmym ze znaczkiem trzy ustęp dziewięć ustawy z dnia piętnastego grudnia dwa tysiące roku o spółdzielniach mieszkaniowych. Dziennik Ustaw dwa tysiące trzynasty tysiąc trzy, to jest z późniejszymi zmianami, oraz postanowienie statutu spółdzielni, paragraf dwudziesty piąty ustęp piąty punkt A. Na diety dla członków Rady Nadzorczej w ciągu okresu sprawozdawczego spółdzielnia przeznaczyła kwotę dwudziestu sześciu tysięcy ośmiuset osiemdziesięciu złotych brutto. Aby móc realizować swój program, Rada Nadzorcza na drugim posiedzeniu, to jest w dniu dwudziestego pierwszego dziesiątego dwa tysiące czternastego roku, podjęła trzy uchwały, mocą których odwołała Waldemara Zyska z funkcji prezesa zarządu, Pawła Wieczorka z funkcji zastępcy prezesa zarządu oraz Anetę Milską z funkcji członka zarządu. Jednocześnie mocą podjętych uchwał Rada postanowiła, że wyżej wymienione osoby będą sprawować swoje funkcje do czasu powołania nowego składu zarządu.
Z uwagi na absencję odwołanych członków zarządu i spowodowany tym paraliż spółdzielni, Rada Nadzorcza postanowiła w dniu szóstego jedenastego dwa tysiące czternastego roku oddelegować dwóch swoich członków, to jest pana Mirosława Kaczmarczyka, przewodniczącego Rady Nadzorczej, oraz pana Mieczysława Żaczka, członka Rady Nadzorczej, do pełnienia obowiązków członków zarządu do czasu wyboru nowego składu zarządu. Ponadto Rada Nadzorcza ustaliła wysokość wynagrodzenia dla pełniących obowiązki członków zarządu w roku dwa tysiące czternastym, pełniących obowiązki członka zarządu na podstawie umowy o pracę pobrali miesięczne wynagrodzenie w następującej wysokości. Pełniący obowiązki prezesa zarządu Mirosław Żaczek osiemset czterdzieści złotych brutto, sześćset pięć złotych sześćdziesiąt netto. Pełniący obowiązki zastępcy prezesa Mirosław Kaczmarczyk osiemset czterdzieści złotych brutto, sześćset pięćdziesiąt dwa sześćdziesiąt pięć złotych netto. W zmniejszonym składzie osobowym, lecz pełnym zaangażowaniem Rada Nadzorcza przystąpiła do realizacji swoich zamierzeń. W pierwszej kolejności podjęto działania w celu wyboru nowego składu osobowego zarządu. W dniu czternastego jedenastego dwa tysiące czternastego roku Rada Nadzorcza ogłosiła konkurs na prezesa zarządu, jego zastępcę oraz członka zarządu. W związku z ogłoszonym konkursem wpłynęło sześć ofert na stanowisko prezesa zarządu oraz cztery oferty na stanowisko zarządu głównego księgowego. Na stanowisko zastępcy prezesa zarządu nie wpłynęła żadna oferta. W dniu drugiego dwunastego dwa tysiące czternastego roku komisja konkursowa składająca się z członków Rady Nadzorczej poddała szczegółowej analizie każdą ofertę, dokonując ich oceny pod względem spełnienia oczekiwań warunków dotyczących zwłaszcza przebiegu dotychczasowej pracy zawodowej przez poszczególnych kandydatów, ich doświadczenia zawodowego pod kątem przydatności do pracy w spółdzielczości mieszkaniowej. W wyniku tej analizy do drugiego etapu konkursu na stanowisko prezesa zarządu komisja konkursowa zakwalifikowała jedną osobę. Konkurs na, na członka zarządu został unieważnia-, unieważniony. Po odbytej rozmowie kwalifikacyjnej, która miała miejsce w dniu czwartego dwunastego dwa tysiące czternastego roku, posiadając odpowiednią wiedzę na temat kandydata na prezesa zarządu, Rada Nadzorcza w dniu jedenastego dwunastego czternastego roku prze-, przeprowadziła tajne głosowanie, w wyniku którego nie doszło do wyboru osoby na to stanowisko. W świetle powyższego Rada Nadzorcza postanowiła ogłosić kolejny konkurs w dniu dwudziestego drugiego dwunastego dwa tysiące czternastego roku na stanowisko prezesa zarządu spółdzielni oraz jego zastępcę. Efektem ogłoszenia konkursu był wybór już w roku następnym, dwa tysiące piętnastym, pani Marzeny Gos na stanowisko prezesa zarządu. Stanowisko zastępcy prezesa nie zostało przez Radę Nadzorczą jeszcze obsadzone z uwagi na potrzebę koordynowania przez pełniącego obowiązki zastępcy prezesa zarządu Mirosława Kaczmarczyka praca w, pracy nowo wybranej pani prezes na stanowisko członka zarządu. Przy czym niezależnych od Rady Nadzorczej.
Zastęp nie zostało przez Radę Nadzorczą jeszcze obsadzony z uwagi na potrzebę koordynowania przez pełniącego obowiązki zastępcy prezesa zarządu Mirosława Kaczmarczyka pracy nowo wybranej pani prezes na stanowisko członka zarządu. Z przyczyn niezależnych od Rady Nadzorczej nie powołano jeszcze żadnej osoby. Rada Nadzorcza w okresie sprawozdawczym podjęła także uchwałę w sprawie wyboru ofert firmy Akt Finanse Agnieszka Kołodziej do badania sprawozdania finansowego spółdzielni za okres dwa tysiące czternastego roku. W sprawie korekty planu rzeczowego finansowego remontów na dwa tysiące czternasty rok podlega, polegającej na skreśleniu z planu finansowego rzeczowego wykonania schodów wejściowych od strony biblioteku. Już, proszę Państwa, kończę, już kończę.
Wolniej proszę, proszę.
Aha, przepraszam bardzo. <clears throat> Skreśleniu z planu rzeczowego wykonania remontu schodów wejściowych od strony biblioteki do budynku O D S Malwa na osiedlu Stawki. Skreślenie z planu rzeczowego opracowania dokumentacji projektowo-kosztorysowej rozbudowy instalacji gazowej w budynku numer dwadzieścia dziewięć na osiedlu Rosochy. Zatwierdzenia zasad wyboru najemców lokali mieszkaniowych Spółdzielni Mieszkaniowej Krzemionki w Ostrowcu Świętokrzyskim. Rada Nadzorcza w okresie sprawozdawczym prowadziła politykę przejrzystości i otwartości. Wprowadziła zwyczaj przebywania na jej posiedzeniach członków spółdzielni. W pracy Rady brane były pod uwagę zgłoszone przez mieszkańców opinie, wnioski i uwagi, pisemne, telefoniczne czy osobiste, składane w biurze spółdzielni lub na posiedzeniach Rady Nadzorczej. W swojej pracy Rada kierowała się zawsze dobrem ogólnym, jakim jest wspólna własność mienia spółdzielni, jak również dobrem poszczególnych członków spółdzielni, dbając o powierzone im mienie i do nadzorowania mienia, ze szczególnym uwzględnieniem minimalizacji kosztów oraz generowania oszczędności.
Sprawozdanie zarządu za ubiegły rok przedstawiła prezes Marzena Goss. Jak podkreśliła, nie jest ona autorem tego dokumentu, gdyż pełni swoją funkcję dopiero od tego roku. W przedstawionym dokumencie omówiła stan finansowy i organizacyjny spółdzielni.
Tak, odnośnie jeszcze do, plan, do funduszu remontowego, są oczywiście poczynione plany na dwa tysiące piętnasty rok. Jest to sukcesywne, jak do tej pory, termomodernizacja poszczególnych budynków. Wiadomo, że fundusz remontowy rozliczany jest poszczeg-, na poszczególne nieruchomości. Poszczególne nieruchomości zbierają sobie pieniądze na tym funduszu i mogą nim dysponować. Odpowiednio do, no akurat do, do, y, uzbieranej kwoty. W planach robót remontowych na ten dwa tysiące piętnasty rok przewidziano między innymi, tak jak co roku, prze-, malowanie klatek schodowych, malowanie klatek przejściowych, remont schodów i podestów, malowanie słupów oświetleniowych, docieplenie ścian budynku, docieplenie ścian budynku Łącznie z remontem płyt balkonowych na osiedlu Stawki dwadzieścia osiem, docieplenie wraz z remontem płyt balkonowych na osiedlu Stawki sześćdziesiąt dziewięć i Patronackim dwadzieścia dwa i dwadzieścia trzy, docieplenie budynków mieszkalnych wielorodzinnych Rosochy szesnaście, Rosochy siedemnaście. Wchodzą w to jeszcze również inne budynki. Do planu remontów zostały wprowadzone jeszcze bodajże dwa zadania, które tutaj w tym sprawozdaniu nie zostały uwzględnione. Jest jeszcze jedna ważna tutaj cząstka, są to zaległości w opłatach.
Przepraszam bardzo.
Niestety zaległości za lokale mieszkalne są niestety bardzo duże. Według stanu na trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące czternastego roku zaległości przewyższające jednomiesięczny wymiar opłat za mieszkanie dotyczyły ośmiuset trzydziestu pięciu lokali mieszkalnych, co daje szesnaście, prawie siedemnaście procent ogółu lokali mieszkalnych, na łączną kwotę pięć milionów trzydzieści trzy tysiące sto trzydzieści sześć. W roku dwa tysiące czternastym nastąpił wzrost kwoty zadłużenia przy spadku liczby dłużników, czyli te osoby, które zalegały, zalegają więcej, a mimo że, mimo że spadła ich liczba. Porównanie stanu zadłużeń, stanu zadłużeń na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące czternastego roku oraz działań windykacyjnych prowadzonych w roku dwa tysiące trzynastym i ich efektów mamy tutaj na podstawie tabelki. Większość, większość danych w tej tabelce jest niestety z minusem, czyli że zadłużenie we wszystkich wymiarach jedno-, dwumiesięcznego czynszu i większych, no niestety wzrosło.
Po sprawozdaniach odbyło się głosowanie. Mieszkańcy pozytywnie ocenili poprzedni zarząd, a negatywnie zarząd w składzie Mieczysław Żaczek i Mirosław Kaczmarczyk. Wyniki te są tylko częściowe, gdyż dopiero po przeprowadzeniu głosowania na obu częściach zebrania zostaną zsumowane przez kolegium. Po głosowaniach odbyła się gorąca dyskusja, która zakończyła się głosowaniem o przerwanie obrad, które zostaną dokończone dwudziestego trzeciego czerwca. Prezydent Ostrowca odwołał w środę pełniącą obowiązki prezesa Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacji Mariannę Bednarską, która pełniła tą funkcję po odwołaniu poprzedniego zarządu. Do dymisji podał się również dyrektor do spraw technicznych Stanisław Choinka.
Nie mogąc dłużej tolerować sytuacji w Miejskim Przedsiębiorstwie Komunikacji, braku płynności, braku zdolności kredytowej, niepłaceniu na bieżąco pensji dla pracowników, niepłaceniu również składek na ZUS od pensji pracowniczych, podjąłem decyzję o tym, że z funkcji prezesa odwołana została pani prezes Maria Bednarska.
Pan dyrektor techniczny Stanisław Choinka złożył wniosek o rezygnację z funkcji dyrektora technicznego. To odbyło się w dniu dzisiejszym. Z dniem siedemnastym wchodzi to w życie.
Panie prezydencie, co zatem dalej?
To będzie kierował spółką po siedemnastym.
Szanowni Państwo,
Czy jeszcze będzie spółka do kierowania?
będzie spółka do kierowania. Bardzo mocno i wyraźnie artykułowałem i będę to podnosił, że dla mnie najważniejszy jest zadowolony mieszkaniec Ostrowca, który korzysta z usług Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacji. Najważniejszy jest pasażer korzystający z komunikacji M P K.
Odwołanie zarządu to nie koniec zmian, jednak jak podkreślił prezydent, będzie się on starał, aby załoga firmy nie ucierpiała na restrukturyzacji. Z czterech przygotowanych wariantów naprawczych jeden już nie jest aktualny. Pracownicy M P K nie wyrazili woli utworzenia spółki pracowniczej.
Zależy mi na tym, aby poszanować bardzo pracowników, dzięki którym ta firma jeszcze funkcjonuje. I to też spędza mi sen z powiek i to też jest jeden z ważnych czynników. Z tych wariantów, o których pytał pan redaktor, wiemy już na pewno, że jeden jest nieaktualny. Spółka pracownicza, pracownicy nie chcieli podnieść ryzyka, nie chcieli wziąć sprawy w przysłowiowe swoje ręce i zrezygnowali z prowadzenia działalności na własny rachunek, więc zostaje trzy warianty.
Kolejne decyzje w sprawie M P K zapadną szesnastego czerwca. Prezydent zaprzeczył, by do spółki miała wrócić jej była prezes Magdalena Kołeczek, zatrudniona ostatnio w Urzędzie Miasta. Rozpatrywane są trzy warianty dalszego istnienia spółki: utrzymanie spółki komunalnej z restrukturyzacją, likwidacja i zmiana formy prawnej lub ogłoszenie przetargu na usługi przewozowe. Jest duże prawdopodobieństwo, że M P K opuści dotychczasową bazę i przeniesie się na nowy zakład. Środki ze sprzedaży tych terenów zasiliłby nowy podmiot, czyli nowego gminnego przewoźnika.
To wszystko jest robione po to, aby nasi mieszkańcy byli zadowoleni z usług, które świadczy M P K. A na tą chwilę to ani pracownicy M P K są niezadowoleni, ani mieszkańcy, a ja jako prezydent mam dokładać w nieskończoność dodatkowe pieniądze na funkcjonowanie czegoś, co nie spina się pod kątem ani praktycznym, ani ekonomicznym.
W sobotę w sali kina Etiuda wystąpił amerykański trębacz Randy Brecker, Ostro Orkiestra Filharmonii Kaliskiej pod batutą Adama Klocka oraz trio Włodka Pawlika, kompozytora i pianisty. Był to ukłon pod adresem ostrowieckiej publiczności ze strony Włodka Pawlika, który spędził dzieciństwo w naszym mieście, a jego rodzice byli ważnymi postaciami życia kulturalnego Ostrowca.
Sobotni koncert Włodka Pawlika w sali kina Etiuda odbył się dokładnie w pięćdziesiątą rocznicę jego pianistycznego debiutu w tym samym miejscu, które wtedy nosiło nieco inną nazwę.
Światowej sławy pianista miał wtedy siedem lat i był uczniem ogniska muzycznego przy ulicy Fosza, a na fortepianie uczyła go Barbara Rutkowska. Poza muzyczną edukację Włodek Pawlik pobierał w szkole podstawowej numer trzynaście, gdzie miał najbliżej z tak zwanych czerwonych bloków na Kuźni, gdzie mieszkał po przeprowadzce jego rodziny z Kielc do Ostrowca.
Mając dwa lata przeprowadziłem się z rodzicami, bo mój tata grał w, w symfonicznej wtedy orkiestrze kieleckiej na skrzypcach, był zawodowym skrzypkiem i otrzymał tutaj pracę właśnie w Zakładowym Domu Kultury i się przeprowadził razem z mamą, razem ze mną i mój brat już się urodził w Ostrowcu. I tutaj szkołę podstawową, a także ognisko muzyczne. Właśnie tu się uczyłem e, muzyki w, na ulicy Focha, Fosza, <laughs> Ferdynanda. Było ognisko muzy- muzyczne. E, dyrektorem tego ogniska muzycznego był profesor Kosztowniak, a moją pierwszą nauczycielką fortepianu była e, pani Barbara Rutkowska. I w wieku czternastu lat e, e, pojechałem z powrotem do Kielc i tam uczęszczałem do średniej szkoły muzycznej, którą skończyłem na fortepianie u profesora Domina i potem studiowałem w Warszawie.
Artyści o wspólnych planach mówili podczas konferencji prasowej poprzedzającej sobotni koncert.
Podkowa Leśna, której jestem mieszkańcem, obchodzi w tym roku dziewięćdziesięciolecie swojego istnienia, powstania. Burmistrz miasta <clears throat> zaproponował mi, abym napisał właśnie utwór okolicznościowy e, związany z tą rocznicą w podobnej konwencji co Night in Calisia. E, I we wrześniu będzie premiera koncertowa tego, tej muzyki, którą właściwie zaczynam pisać <laughs> powoli. Właśnie na skład podobny do tego, który dzisiaj będzie, czyli Randy już jest, można powiedzieć, zafiksowany, zabukowany jako solista. Moje trio najprawdopodobniej i, i orkiestra. I trzynastego września odbędzie się premiera w ogrodach Muzeum Iwaszkiewiczów na Stawisku, bo to jest, Stawisko jest częścią Podkowy Leśnej. Wszystko na to wskazuje, że z tego też będzie płyta, et cetera, et cetera. Także to są najbliższe plany odnośnie miasta.
Można przypuszczać, że było to jedno z najważniejszych wydarzeń artystycznych w dziejach naszego miasta. Koncert dedykowany był niezwykle zasłużonym dla ostrowieckiej kultury, nieżyjącym już rodzicom Lucjanowi i Mariannie Pawlikom.
Jak sobie uświadomiłem, że na drugim piętrze przez czterdzieści lat, może pięćdziesiąt, mój tata codziennie był tutaj i pracował od rana do wieczora, prowadził próby, koncerty, zespoły, różnego rodzaju zespoły, od orkiestry symfonicznej przecież, która tutaj grała, orkiestry dęte, orkiestry Bardziej lub mniej rozrywkowe, wszelaka paka, czyli taka uliczna. No przecież ten mój ojciec tutaj robił rzeczy niesamowite. Tak, sam był człowiek orkiestra, tak. I ja się tu wychowywałem, ja, się tu, ja po prostu przychodziłem jak mogłem, jak po szkole, czy z moim bratem na górę, tam była po prostu sala z instrumentami, jak się nie dmuchało, to się szarpało albo biło w werbel. To było naturalne otoczenie, jeżeli chodzi o to moje dzieciństwo.
Doceniając wymiar Kaliskiej Nocy w Ostrowcu, prezydent miasta Jarosław Górczyński, dziękując artystom po koncercie, wręczył Włodkowi Pawlikowi pamiątkowy grawerton i zadeklarował, że wystąpi z inicjatywą nadania mu godności honorowego obywatela Ostrowca.
siedemnaście wypadków i dwudziestu jeden rannych to podsumowanie długiego czerwcowego weekendu na świętokrzyskich drogach. Te dni były znacznie spokojniejsze niż ubiegłoroczne. Pomimo mniejszej liczby nietrzeźwych zatrzymanych na drogach województwa świętokrzyskiego policjanci zatrzymali pięćdziesięciu ośmiu amatorów jazdy na podwójnym gazie. W porównaniu do ubiegłego roku odnotowano siedem wypadków mniej. Spadła również liczba rannych, w tym roku było ich dwudziestu jeden, w ubiegłym trzydziestu pięciu. W pracowni otwartej Kontrola Jakości odbyła się wystawa Moniki Smyły pod tytułem Operacja. Przewodnim tematem twórczości Moniki Smyły jest ludzkie ciało, ciało rozkrojone, narządy wewnętrzne, skóra jako pokrywa mięsa.
Monika Smyła jest absolwentką Wydziału Malarstwa na Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych. Brała udział w licznych wystawach, a także targach sztuki w kraju i za granicą. Aktualnie jest studentką studiów trzeciego stopnia na Uniwersytecie Pedagogicznym w Krakowie. Na ostrowieckiej wystawie można zobaczyć obrazy, obiekty, wideo, hafty krzyżykowe, a także prace oparte na ingerencji w powierzchnię płótna malarskiego. Całość składa się na wystawę z mocnym wizualnie przekazem. Operacja to intymna opowieść o traumatycznym doświadczeniu obcości własnego ciała poddanemu opresji operacji. Wszystkie prezentowane na wystawie prace pochodzą z ostatnich kilku lat i mieszczą się na pograniczu malarstwa, rzeźby i instalacji.
Operacjami na ludzkim ciele i przetwarzaniem ludzkiego ciała, właśnie z tym miejscem, w którym się znajdujemy, w tych kompleksach huty. I wtedy sobie właśnie pomyślałam, że można by stworzyć, co też zrobiliśmy razem z Marcinem, coś na kształt takiej sali operacyjnej, może jakiegoś pomieszczenia w szpitalu, które miałoby mieć w taki sposób może bardziej metaforyczny Działać na to miejsce jak, jak rodzaj właśnie operacji, zmiany, mieć taki charakter nawet leczniczy, podkreślić to, jak ta przestrzeń wokół nas, jak budynki, cały kompleks tutaj huty, jak się zmieniał, jak wygląda teraz, ale również podkreślić to, że dzięki takim inicjatywom jak ta stowarzyszenia mogą się pojawiać jakieś nowe twory. Ten organizm huty może żyć, może się przekształcać, może nabierać zupełnie innego, innego wyglądu.
Do końca czerwca w sali posiedzeń Rady Powiatu Ostrowieckiego można oglądać wystawę poświęconą tradycji parlamentaryzmu w Polsce. Wystawa powstała z inicjatywy europoseł Ewy Tomaszewskiej.
Polska. Tradycje parlamentaryzmu od tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku to wystawa, która po raz pierwszy zaprezentowana została w dwa tysiące dziewiątym roku w Parlamencie Europejskim. Teraz dostępna jest dla zainteresowanych w starostwie w ramach Ostrowieckich Spotkań z Historią.
Dzisiejsze spotkanie dotyczy otwarcia wystawy parlamentary-, do, dotyczącej parlamentaryzmu polskiego. Jak wszyscy wiemy, to mamy się naprawdę czym chwalić, jeżeli chodzi o tradycje parlamentarne. To Polska była krajem, w którym było naprawdę szereg inicjatyw wolnościowych za czasów już pierwszej Rzeczpospolitej i na tle Europy w tamtych latach wychodziliśmy na, na państwo bardzo nowoczesne, na, par-, na państwo o olbrzymich tradycjach parlamentarnych. Dzięki uprzejmości i pomocy pani senator, poseł, europoseł Ewy Tomaszewskiej wystawiamy tą wystawę u nas w starostwie powiatowym w budynku i to jest takie oficjalne otwarcie tej wystawy. Jestem przekonany, że będzie ona się cieszyła dużą popularnością wśród młodzieży, ale również i dorosłych. To jest takie pójście troszeczkę dalej niż tradycja trzeciego maja, pokazanie, że Polska i Polacy mają się czym szczycić, jeżeli chodzi o tradycje parlamentarne. Wystawę może oglądać każdy, kto ma na to ochotę. W szczególności zachęcamy młodzież, uczniów szkół podstawowych, gimnazjum, liceów, ale również dorośli na pewno, na pewno znajdą w tej wystawie coś wartego do sprawdzenia, do przypomnienia sobie, a czasami również nowe wiadomości.
Wystawę tworzy trzydzieści okazałych plansz, które chronologicznie pokazują kolejne etapy rozwoju polskiego parlamentaryzmu. Inicjatorką stworzenia okazałej wystawy jest Ewa Tomaszewska, europoseł czwartej kadencji Parlamentu Europejskiego w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące dziewiątego. Konsultantem projektu został doktor Karol Mazur. Zarówno Ewa Tomaszewska, jak i doktor Mazur byli specjalnymi gośćmi podczas otwarcia wystawy w Ostrowieckim Starostwie.
Będąc w parlamencie, stykaliśmy się z takimi postawami, no, poklepywania po ramieniu i mówienia, od kogo się powinniśmy demokracji uczyć. I przyznaję, że po prostu dostałam furii w pewnym momencie i uznałam, że trzeba skorzystać z tej możliwości, jaką parlament daje, czyli z możliwości zaprezentowania tam wystawy, bo każdy z parlamentarzystów ma prawo i możliwość raz w ciągu pięcioletniej kadencji y, zaprezentować jakąś wystawę.
Wystawę uświetnił wykład doktora Karola Mazura, kierownika działu edukacyjnego Muzeum Powstania Warszawskiego. Wystawa o tradycjach polskiego parlamentaryzmu pokazuje dorobek Polski w kształtowaniu się demokracji w Europie.
Dziękuję za uwagę, zapraszam do obejrzenia kolejnego wydania Kuriera Ostrowieckiego.